Pod powierzchnią spokojnego miasta Wieliczka kryje się świat, który od setek lat budzi podziw i fascynację. To właśnie tutaj, w mroku podziemnych korytarzy, rodziły się historie o bogactwie, trudzie i wierze, które na zawsze wpisały się w dzieje Polski. Kopalnia soli w Wieliczce to nie tylko miejsce pracy górników, ale też królestwo legend i niezwykłych opowieści. Sól, nazywana białym złotem, stała się źródłem potęgi i symbolem, który na przestrzeni wieków kształtował życie mieszkańców oraz losy całego kraju. Dziś, schodząc do jej podziemi, przenosimy się w świat, gdzie przeszłość splata się z tajemnicą, a cisza kamiennych komór opowiada więcej, niż moglibyśmy usłyszeć na powierzchni. W tej podróży odkryjemy nie tylko historię i architekturę kopalni, ale także duchowe dziedzictwo i sekrety, które czynią Wieliczkę miejscem jedynym w swoim rodzaju. Historia Wieliczki i jej kopalni zaczyna się wiele wieków temu, kiedy sól nie była zwykłym dodatkiem do potraw, lecz bezcennym skarbem, porównywalnym do złota. W średniowiecznej Europie sól była podstawowym środkiem konserwacji żywności, dzięki czemu stawała się towarem strategicznym. Jej posiadanie dawało władzę i bogactwo. Właśnie dlatego odkrycie złóż soli kamiennej w rejonie Wieliczki miało dla Polski ogromne znaczenie gospodarcze i polityczne. Pierwsze ślady wydobycia sięgają czasów prehistorycznych, gdy ludzie pozyskiwali sól poprzez odparowywanie solanek. Jednak prawdziwa era rozpoczęła się dopiero w trzynastym wieku, gdy zaczęto eksploatować głębokie pokłady. Wtedy to w Wieliczce narodziła się tradycja górnicza, która z biegiem wieków przerodziła się w legendę. Według podań początki wydobycia soli w Wieliczce związane są z postacią świętej Kingi. Ta węgierska księżniczka, żona księcia Bolesława Wstydliwego, miała sprowadzić do Polski dar bezcenny sól. Legenda mówi, że prosząc ojca o posag, nie chciała złota ani klejnotów, lecz właśnie sól, której w Polsce brakowało. Ojciec, król węgierski, podarował jej jedną z kopalń w Maramuresz. Kinga wrzuciła swój zaręczynowy pierścień do szybu węgierskiej kopalni, a kiedy przybyła do Małopolski, nakazała kopać w ziemi. Ku zdumieniu wszystkich, ze skał zaczęła wypływać sól, a w pierwszym wydobytym kawałku znaleziono pierścień księżniczki. Ta piękna opowieść, choć legendarna, do dziś jest obecna w tradycji i przypomina o duchowej oraz kulturowej więzi między Polską a Węgrami. Sól wydobywana w Wieliczce miała szczególne znaczenie dla Królestwa Polskiego. Już w czternastym wieku, za panowania Kazimierza Wielkiego, zyski z kopalni były tak ogromne, że nazywano je żupami królewskimi, a ich dochody stanowiły fundament królewskiego skarbca. To dzięki nim możliwe było wznoszenie zamków, miast i rozwój handlu.
Kopalnia stała się jednym z filarów potęgi państwa polskiego. Nic więc dziwnego, że Wieliczka była traktowana niemal jak dobro narodowe, a każdy kawałek soli zyskiwał niemal magiczny wymiar. Pierwsze komory i chodniki powstawały jeszcze w trzynastym wieku. Była to praca niezwykle trudna i niebezpieczna. Górnicy korzystali z prostych narzędzi, kilofów, łopat i młotów. Oświetlenie stanowiły łuczywa i kaganki, co sprawiało, że praca odbywała się w półmroku, wśród unoszącego się pyłu i ciężkiego zapachu soli. Mimo trudnych warunków, wokół kopalni rozwijało się miasto, które szybko zyskało znaczenie. Wieliczka stała się miejscem, gdzie krzyżowały się drogi kupców, a sól eksportowano nie tylko do sąsiednich krajów, ale także dalej, do Europy Zachodniej. Podziemne korytarze zaczęły tworzyć z czasem prawdziwy labirynt. Górnicy, którzy schodzili w głąb ziemi, czuli, że wchodzą do innego świata, świata ciszy, półmroku i tajemnic. W takim otoczeniu rodziły się legendy, pieśni i opowieści, które przekazywano z pokolenia na pokolenie. Kopalnia nie była tylko miejscem pracy, była przestrzenią, gdzie sakrum spotykało się z codziennym trudem. Nic dziwnego, że już w średniowieczu powstawały pierwsze podziemne kaplice, w których górnicy modlili się o bezpieczeństwo i siły do pracy. Tak zaczęła się niezwykła historia Wieliczki, miejsca, które łączy w sobie rzeczywistość i legendę. Z jednej strony to centrum wydobycia, dzięki któremu Polska zyskała potęgę gospodarczą, a z drugiej kraina podań i wierzeń, które nadały kopalni duchowy wymiar. Pierwsze kroki w mrocznych korytarzach otworzyły drogę do dzieła, które przez wieki będzie się rozwijać i które po dziś dzień fascynuje odwiedzających. Pod powierzchnią Wieliczki rozciąga się labirynt, który wciąga każdego, kto odważy się zejść pod ziemię. Kilometry tuneli, rozgałęziające się szybiki i komory tworzą sieć, która przez wieki fascynowała podróżników, historyków i zwykłych turystów. Każdy zakamarek kopalni skrywa własną historię. Niektóre części były miejscem wydobycia soli, inne pełniły funkcję magazynów, a jeszcze inne stawały się przestrzeniami artystycznego wyrazu górników. Trudno uwierzyć, że te podziemia, tak starannie ukształtowane, powstawały rękami ludzi, których codzienna praca była jednocześnie wyrazem niezwykłej wytrwałości i kunsztu. Najbardziej znaną perłą wielickich podziemi jest kaplica świętej Kingi, miejsce, które w pełni pokazuje artystyczne możliwości górników. Każdy detal tej kaplicy został wykonany w soli, od misternych rzeźb po żyrandole i ołtarze. Ściany, ławki, kolumny, a nawet konfesjonały lśnią kryształową bielą lub delikatnie bursztynowym światłem, odbijającym się od lamp i solnych żyrandoli. To miejsce, w którym religia, sztuka i rzemiosło splatają się w jedną całość, tworząc atmosferę niemal mistyczną. Kaplica świętej Kingi stała się symbolem nie tylko kopalni, ale i polskiego dziedzictwa artystycznego pod ziemią. Jednak podziemia Wieliczki to nie tylko kaplica. Warto wspomnieć o innych słynnych komorach, takich jak Michałowice, Warszawa czy Pieskowa Skała, które zachwycają zarówno swoją rozległością, jak i detalami zdobień.
W komorze Michałowice zwiedzający mogą podziwiać rozbudowane systemy podziemnych korytarzy i szyby, które dawniej służyły transportowi soli. Komora Warszawa przyciąga uwagę rzeźbami i inskrypcjami górniczymi, a Pieskowa Skała zachwyca harmonijnym połączeniem natury i pracy ludzkich rąk. Każda z tych przestrzeni jest dowodem na to, jak precyzyjna i przemyślana była architektura podziemna Wieliczki. Nie można też zapomnieć o artystycznej stronie podziemnego świata. Górnicy, którzy przez wieki pracowali w kopalni, tworzyli dzieła rzeźbiarskie z soli, które do dziś zachwycają turystów. Rzeźby świętych, sceny biblijne, elementy ornamentacyjne, wszystko wykonane w materiale, który wymagał cierpliwości, precyzji i wyjątkowej wyobraźni. Niemniej imponujące są żyrandole solne, które oświetlają podziemne komory i nadają im niezwykłego charakteru. Światło odbijające się od kryształów soli tworzy iluzję, że korytarze żyją własnym życiem, pulsując subtelnym blaskiem. Podziemia Wieliczki pełne są także niezwykłych ciekawostek inżynieryjnych. System wentylacji, konstrukcja szybów, zabezpieczenia przed zalaniami czy metody transportu soli – to wszystko świadczy o tym, jak zaawansowana była organizacja pracy w kopalni. Wiele rozwiązań, które dziś wydają się nowoczesne, funkcjonowało tu już setki lat temu, co czyni kopalnię nie tylko miejscem artystycznym, ale i technicznym cudem. Spacerując korytarzami i komorami, można poczuć ogrom pracy pokoleń górników. Każdy krok po solnych schodach przypomina o ludzkiej determinacji, o wysiłku wkładanym w wydobycie białego złota i o tym, jak pasja i kunszt potrafią przekształcić surowe materiały w arcydzieła. Wieliczka to miejsce, w którym historia, sztuka i architektura splatają się pod ziemią w sposób wyjątkowy, a każdy odwiedzający może poczuć magię i tajemnicę tej niezwykłej kopalni. Podziemia Wieliczki od wieków budziły nie tylko podziw dla kunsztu ludzkiego rzemiosła, ale również strach i respekt wobec tego, co niewyjaśnione. Górnicy od najdawniejszych czasów snuli opowieści o duchach, tajemniczych światłach i dźwiękach, które pojawiały się w korytarzach kopalni. Jednym z najbardziej znanych zjawisk były tak zwane samorodne płomienie, dziwne migotania, które pojawiały się w komorach soli, bez widocznego źródła światła. Pracownicy wierzyli, że to znak obecności duchów przodków górniczych lub opiekuńczych strażników kopalni, którzy czuwali nad bezpieczeństwem tych, którzy ryzykowali życie w głębi ziemi. Niektóre podania mówiły o duszach górników, którzy zginęli w wypadkach, a ich obecność miała ostrzegać przed nadchodzącym niebezpieczeństwem. Pracownicy podziemi opowiadali o zimnych podmuchach, nagłych hałasach i niepokojących szeptach, które słyszano w korytarzach, gdzie nie było nikogo innego. Te opowieści były przekazywane z pokolenia na pokolenie, a ich powtarzalność sprawiała, że stały się integralną częścią kultury górniczej Wieliczki.
Górnicy byli przekonani, że w kopalni obowiązują nie tylko prawa fizyki i techniki, ale również pewne zasady magiczne i przesądy. Przestrzeganie ich było kluczowe dla bezpieczeństwa. Na przykład przed wejściem do nowych tuneli składano drobne ofiary. Często były to symbole soli lub drobne przedmioty przyniesione w intencji opieki nad pracownikami. Uważano również, że złamanie zakazów lub lekceważenie rytuałów przynosi pecha, mogło dojść do zawalenia się stropu lub innych groźnych zdarzeń. Nie tylko górnicy, także odwiedzający i badacze podziemi od wieków dzielili się własnymi doświadczeniami niezwykłych zjawisk. Relacje o tajemniczych światłach, nagłych zmianach temperatury, a czasem wręcz o niewyjaśnionych dźwiękach solnych dzwonów krążyły wśród lokalnej społeczności i turystów. Niektóre opowieści stały się legendami, które przetrwały do dziś, a przewodnicy po kopalni z wdziękiem przytaczają je podczas oprowadzania, dodając podziemiom aurę mistycyzmu. Kaplice i rzeźby w kopalni również były miejscem niezwykłych historii. Niektóre z figur wykonanych z soli według podań wydawały się ożywać w świetle lamp, a cienie rzucane przez żyrandole solne przyciągały uwagę tych, którzy wierzyli w obecność duchów. Szczególnie kaplica świętej Kingi, będąca sercem artystycznym kopalni, była miejscem, gdzie wielu górników i pielgrzymów doświadczało niezwykłych przeżyć duchowych, które potem opisywali jako kontakt z tajemniczą siłą podziemnego świata. Niektóre legendy dotyczyły także poszukiwań skarbów i sekretów ukrytych w solnych komorach. W dawnych czasach górnicy opowiadali o tajemniczych drzwiach, za którymi według podań miały znajdować się kosztowności lub zaginione przedmioty dawnych właścicieli kopalni. Choć współczesne badania i dokumenty historyczne nie potwierdzają istnienia takich skarbów, sama możliwość odkrycia nieznanego dodawała podziemiom niezwykłego uroku i sprawiała, że ludzkie wyobrażenie o Wieliczce stawało się jeszcze bardziej fascynujące. Nie brakuje też opowieści o zaginięciach i niewyjaśnionych zdarzeniach, które do dziś są omawiane przez lokalną społeczność. Czasem pojawiały się historie o górnikach, którzy znaleźli się w innych częściach podziemi bez pamięci o drodze, którą przeszli, lub o tajemniczych głosach prowadzących w nieznane. To wszystko tworzyło atmosferę miejsca, które nie było jedynie kopalnią soli, ale przestrzenią, gdzie rzeczywistość łączyła się z wyobraźnią, a każdy krok mógł prowadzić do spotkania z nieznanym. Dziś, odwiedzając Wieliczkę, turyści i badacze podziemi wciąż opowiadają swoje własne historie o dziwnych odczuciach, cieniach i świetlnych migotaniach. Choć większość zjawisk można wytłumaczyć naturalnymi przyczynami, ich powtarzalność i wyjątkowy klimat kopalni sprawiają, że legendy o duchach, przesądach górników i tajemniczych zdarzeniach pozostają żywe. Podziemia Wieliczki są więc nie tylko świadectwem kunsztu ludzkiego rzemiosła i wytrwałości, ale także miejscem, gdzie historia splata się z tajemnicą, a przeszłość z niewyjaśnionym.
Wieliczka, dawna kopalnia soli, od wieków była świadkiem historii, ale dziś jest przede wszystkim symbolem polskiego dziedzictwa kulturowego, docenianym na całym świecie. Wpisanie kopalni na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku potwierdziło jej unikalną wartość, zarówno jako miejsca o znaczeniu historycznym, jak i arcydzieła inżynierii i sztuki podziemnej. Od tego czasu Wieliczka stała się nie tylko atrakcją turystyczną, ale także przestrzenią edukacyjną, kulturalną i artystyczną, w której przeszłość spotyka się z teraźniejszością. Dziś kopalnia przyciąga miliony turystów rocznie, którzy pragną zobaczyć podziemne komory, galerie, kaplice i rzeźby wykute w soli. Trasy turystyczne prowadzą przez kilometry korytarzy, wiodąc odwiedzających przez niesamowite przestrzenie, gdzie każdy detal architektury solnej opowiada historię ludzkiego kunsztu i determinacji. Goście z całego świata podziwiają zarówno techniczne osiągnięcia dawnych górników, jak i artystyczne wytwory ich rąk, żyrandole solne, rzeźby świętych, kaplice i misterne dekoracje, które tworzą niepowtarzalną atmosferę podziemnego świata. Kopalnia stała się również przestrzenią dla wydarzeń kulturalnych. W podziemnych komorach organizowane są koncerty muzyki klasycznej i jazzowej, wystawy rzeźby i fotografii, a także inne wydarzenia artystyczne, które wykorzystują unikalną akustykę i klimat solnych sal. Odbywają się tu pokazy multimedialne, warsztaty edukacyjne i spotkania naukowe, które łączą pasję do historii, sztuki i nauki. Wieliczka jest miejscem, gdzie przeszłość staje się inspiracją dla współczesnej twórczości, a podziemia żyją własnym, niezwykłym życiem. Obecność Wieliczki w literaturze, filmie i sztuce współczesnej podkreśla jej znaczenie jako symbolu polskiej historii i kultury. Motywy kopalni pojawiają się w książkach, reportażach, dokumentach i filmach, przyciągając uwagę zarówno twórców, jak i odbiorców z całego świata. Podziemia solne stanowią tło dla opowieści o ludziach, którzy tu pracowali, oraz o niezwykłych wydarzeniach, które kształtowały lokalne tradycje. Artystyczne wizje Wieliczki w malarstwie, fotografii i rzeźbie dokumentują jej wyjątkowy charakter i podkreślają jej rolę jako miejsca, w którym sztuka i historia splatają się ze sobą. Nie sposób pominąć także edukacyjnego wymiaru kopalni. Wieliczka jest miejscem, gdzie młode pokolenia mogą poznawać historię górnictwa, techniki wydobycia soli oraz kulturę materialną dawnych społeczności. Organizowane są tu warsztaty, lekcje muzealne i interaktywne wystawy, które pozwalają zwiedzającym nie tylko podziwiać podziemne cuda, ale także zrozumieć kontekst historyczny i społeczny, w którym powstały. Kopalnia staje się więc miejscem spotkań z wiedzą, sztuką i historią, w którym każdy krok prowadzi do odkrywania nowych znaczeń i inspiracji. Podziemia Wieliczki, choć niezwykle funkcjonalne i technicznie doskonałe, mają również wymiar symboliczny.
Stanowią świadectwo ludzkiej wytrwałości, kreatywności i zdolności do tworzenia piękna w najtrudniejszych warunkach. Turystom i artystom oferują przestrzeń do refleksji, zadumy i inspiracji, przypominając, że historia, kultura i duchowość mogą współistnieć w jednym miejscu. Wieliczka pokazuje, że pod ziemią, w ciszy i chłodzie korytarzy, kryje się niezwykła opowieść o człowieku, jego pracy i marzeniach. Dzięki swojej renomie, bogactwu historii i unikalnej atmosferze, Wieliczka pozostaje nie tylko atrakcją turystyczną, ale także miejscem, które inspiruje do tworzenia, badania i odkrywania. Jej obecność w kulturze i współczesnym życiu Polski jest dowodem na to, że dziedzictwo narodowe, nawet ukryte pod ziemią, może mieć nieoceniony wpływ na świadomość społeczną, artystyczną i edukacyjną. To miejsce, gdzie każdy odwiedzający może poczuć więź z przeszłością, docenić ludzką pomysłowość i znaleźć inspirację do własnych poszukiwań twórczych i duchowych. Podziemia Wieliczki to miejsce, które łączy historię, kulturę i duchowość w jednym niezwykłym świecie pod ziemią. Każdy tunel, każda komora i kaplica opowiadają historię ludzkiej pracy, wytrwałości i kreatywności, a kunszt górników sprzed wieków nadal zachwyca i inspiruje. To nie tylko kopalnia soli, to świadectwo narodowej tożsamości, dziedzictwa kulturowego i niezwykłej pasji ludzi, którzy przez stulecia kształtowali to miejsce. Spacerując po podziemiach, można poczuć puls historii, spotkać echa dawnych legend i dostrzec piękno, które przetrwało próbę czasu. Jeśli podobał Ci się ten film i podróż w głąb solnych korytarzy, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne fascynujące historie i odkrywać miejsca, które kryją w sobie niezwykłe opowieści. Już wkrótce zabierzemy Was do Tarnowa, miasta pełnego historii, zabytków i niezwykłych miejsc, których nie można pominąć. Dołącz do nas w kolejnej podróży, aby poznać kolejne tajemnice Małopolski i poczuć ducha miejsc, które kształtowały naszą przeszłość i kulturę. Dziękujemy, że byliście z nami w tej podziemnej wędrówce po Wieliczce. Pamiętajcie, historia kryje się nie tylko w książkach, ale także w miejscach, które odwiedzamy i które pozostawiają trwały ślad w naszej wyobraźni. Do zobaczenia!